Cześć, widzowie, dzisiaj gramy sobie w Brookhaven na Robloxie. Za mną stoi dziewczynka, no bo najwidoczniej będzie na odcinku po prostu. Jak chcecie więcej treści o Robloxie, no to lajkujcie i subskrybujcie, to będę więcej Robloxa nagrywał, bo ja w ogóle już nie chcę nagrywać, bo nie mam pomysłów, ale już mam tyle, że no będę nagrywał. I ja już nie przedłużam i przechodzę do odcinka. No dobra, może sobie najpierw wyłączę tą emotkę. Bo trochę dziwna ona. I w ogóle jak się wam podoba mój nowy skin? Taki sobie zrobiłem, bo no bo po prostu nie mogłem, Roblox nie zabraniał mi jakby zrobić takiego, jakiego chciałem. Mimo że kupiłem tyle Robuxów, ale i tak nie mogłem. Bo ja nie tworzę se takich na Brookhaven. Ja se takie tworzę ogólnie na awatarze. Bo ja lubię mieć takie skiny na awatarze. Ja bym se pojechał. Gram na konsoli teraz, nie? Ty, a w ogóle, widzowie, wy wiecie, że ten pociąg nie jedzie? Patrzcie. Jak weźmiemy sobie to, to słychać wszystko, słychać dźwięki, ale jak weźmiemy sobie śpiwór i wyjdziemy sobie tu przez to. Chwila. Nie! Widzowie, o! Ja to tak tu muszę postawić, o. I wyjdziemy sobie. To widzimy, że ten pociąg w ogóle nigdzie nie jedzie, nie? Tylko on stoi w miejscu. A jak chcecie wyskoczyć sobie tak, widzowie, jak chcecie sobie wyskoczyć tak, że tu na tą barierkę, no to siup, siup, siup. I patrzcie, widzicie? On w ogóle tu nie jedzie. Czajcie to? On tu ciągle stoi i nie da się wejść. Patrzcie, siup. I on nie jedzie. Patrzcie, wysiądziemy sobie. I widzicie? On nie jedzie.
No nie jedzie, tylko tu. No jakby. Teraz widzimy, jak to otworzymy, to już te okna są widoczne. Jak to zamkniemy, no to nadal są widoczne, bo tak jest. No ale patrzcie. W ogóle to jest taki sekret. Jeden. Jak wyjść sobie poza mapę. Widzowie. Jak sobie wyjść poza mapę. Taki, że robimy sobie siu. Idziemy tam do tego. Jak ktoś tu ma dom, to właśnie tam idziemy, ale tak poskradajmy się. Jak was zbanuję, no to już lipa. Bo niestety to nie jest mój kolega i mnie może zbanować. O kur... Tam było widać VIPa, no. Jak on mnie zbanował? Ja nawet w jego domu nie byłem, wy to czajcie? Ja nawet nie byłem w jego domu! Ale dziwne! Nie! Co tu się dzieje? A wiecie, jak wejść sobie do tego pokoju? Na przykład do tego Patrzcie, no on ma zablokowane, no to wchodzimy sobie o tak. Siup, postawiamy. Jesteśmy. Ej, on ma nawet w łazience. To dobrze. Dobra, widzowie, ja stąd wyjdę, bo nie chcę robić kłopotu. Ty, ja tam nie mam haki na Brookhaven, czajcie to, siup. Nie mam haki na Brookhaven, mogę sobie podglądać. Nie no. Nie będę podglądał. Nie udało mi się, widzowie, tam wskoczyć. A wiecie, jak wejść do kościoła? <laughs> Tak jakby nie wchodząc do kościoła, ale wejść do kościoła. Potrzebna wam jest do tego drabina i śpiwór. Najpierw używamy oczywiście drabiny, żeby się wspiąć na dach, jak święty Mikołaj. Potem używamy śpiworu. Siup, kładziemy się na śpiwór. Siup, zeskakujemy. No i nam się nie udało, bo źle postawiłem śpiwór. Powinniśmy gdzieś o tak postawić śpiwór i się tak na niego jakby położyć. Ale to teraz to akurat drabinę źle postawiłem.
Jeszcze źle. No patrzcie, bo to właśnie tak, o. Powinienem, o, jestem na dachu. Chyba. No chyba wy też jesteście na dachu. No i patrzcie, siup. Z tej strony, sorry. Siup. Próbujecie wejść do komina. Wiem, że to dziwnie wygląda. Z innych perspektyw teraz ludzi to wygląda bardzo dziwnie, ale z naszej to wygląda bardzo fajnie. Bo próbujemy wejść do komina i możemy się wczuć w rolę świętego Mikołaja. No, o, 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 o. Nie. Nie. O, tak właśnie powinniśmy być, no właśnie. Powinniśmy sobie tam jakoś skoczyć. Powinniśmy sobie tu dać drabinę. Powinniśmy wejść na tą drabinę. To jest bardzo trudne. O, o, o. Jesteśmy już tu. Tam nie wejdziemy, bo już nas zablokowali. No. Ja, widzowie, kończę na tym, no bo teraz muszę iść do szkoły. No to pa.